Tak jestem wkurwiony na tą grę, nie mogę wygrać żadnego meczu. Sorry, że się denerwuję, ale kurwa mam skład za tyle, co oni jedzą w tej Afryce przez pół roku. Tak jestem wkurwiony na tą grę, nie mogę wygrać żadnego meczu. Sorry, że się denerwuję.
Ostatnio srałem w maku. Tak było. Byłem w maku, mówię, eh, wysrał się. I wchodzę do kibla, są trzy kabiny, nie? Wszystkie są zajęte. Jeden typ stoi w kolejce, więc się ustawiłem obok tego typa. Dzień dobry, dzień dobry. I czekam. I wtedy wydarzy się najgorsza sytuacja z możliwych, bo dwie kabiny w tym samym momencie się zwalniają, nie? Więc ten typ wchodzi do jednej kabiny w tym samym czasie, co ja wchodzę do drugiej. I ja wiem, na co ja idę. To jest McDonald's. Ja nie wiem jak u was, ale u mnie w maku układ trawienny zamienia się w zjeżdżalnię, nie? Ja jem szóstego nuggetsa, pięć mi już w dupę puka. To jest... To będzie dwuja roku. No kołnierza nie doczyszczę.
To ty tak gdzie spać o piątej? O dziesiątej?
Mówię, trochę wstyd. Typ widział przed chwilą moją twarz. Trochę wstyd. Mówię, poczekam, nie? Może poszedł na jedynkę, nie? Może siurnie, wyjdzie. I ja mam kibel dla siebie, hej. Ale nie, ja słyszę, że on ścieli. On ścieli. Będzie dwuja na bank. Więc czekam. Teraz jest taki moment, że czekasz na pozwolenie, nie? <laughs> Tak, czekasz na pozwolenie, bo jeżeli ją pierwszy walnie, ty powiesz <laughs> czyli tak się bawimy i też <laughs> wtedy to już jest konkurs, nie? Więc czekaj.
Mój tata nigdy nie wie, o co mi chodzi, jak piszę te skróty, więc się mu wytłumaczę.
You confuse me every time when you do this. You send me messages and sometimes I have no idea what you mean. So let's go.
Okay. <clears throat> O M W, on my way, w drodze.
O M W, on my way. Yeah, okay, yeah. I think I might guess that one.
I D K, I don't know, nie wiem.
I don't know. Okay, yeah. I think I only know that because you've done it recently. Okay.
Later, later.
Later, later. Yeah, I know that one. Yeah, see you later. Yeah.
T B H, to be honest.
To be honest.
Szczerze mówiąc.
I use to be honest and T B F, to be fair.
Mhm.
It's kind of the same thing. Yeah, I use them. I know that one.
I M O, I M O, in my opinion, moim zdaniem.
Yeah, in my opinion.
Seize everything you ever wanted.
One moment. Did you capture it? Just let it slip.
His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud. He opens his mouth, but words won't come out. He's choking how? Everybody's joking now. The clock's run out, time's up, over. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up that easy. No, he won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter. He's broke. He knows that, but he's, he's so stacked that he knows.
Na stole pięć aderali, opakowanie po sali. Jak wezmę leki, jestem wytulani. Nie mogę się doczekać fali. Leci happy Johnny Train. Bawimy się hormonami, bawimy się w biohacking. Tacy maniacy jak my nie są tolerowani, ale trzymam nas z dala od tacy. Czuję się już jak w Detroit. Nie czuję nic jak Android. Nic już mnie nie niepokoi. Nic nie zabiera kontroli. Czekam na falę jak blok, yo, nim zrobię następny krok, yo, nim znajdę następny trop. Znowu spóźniona jak lot, Wrocław. Czekam na falę jak blok, co? Czekam na falę jak co?
Najlepsze było to, że ja prawie pojechałem na ten koncert, tylko Fame się nie zgodził, żebym na dwa dni przed walką sobie pojechał z hotelu na koncert. Wkurwili mnie.
Młody, a ty pamiętasz tą scenę z filmu Nagi Instynkt, gdzie Sharon Stone przekładała nogę na nogę podczas przesłuchania? No, pamiętam. Pamiętasz? Ale o wiertarce to żeś kurwa nie pamiętał, żeby rano do samochodu zapakować, tak? Jak ja mam teraz tą listwę zamocować? Może spróbujemy na mutanta ją przykleić. Na mutanta? Ty sam jesteś młody mutant. Jak będziesz się tak zachowywał, to ty kariery w tej firmie to nie zrobisz. Młody.
Co bym mówił, gdybym był patusem? O, muszę zapalić, o, muszę się napić, muszę zrobić dymy awantury. <laughs> Ha, zaraz zabierze mnie policja, ale mnie to nie obchodzi, P D W. <laughs>
Co to kurwa jest?
Co za debil. Kurwa, gdzie? Debilu pod prąd! Na jesteś, kurwa!
No ja że nie idzie.
Gościu! Za, stój! Stój!
Ale
Stój! Stój! Rysujesz mnie! Zarysowałeś mnie!
No
Zarysowałeś.
A już jej się siku naprawiło, czy nie?
Yo, siemanko, siemanko, z tej strony Idziak i to jest moje zgłoszenie.
Zostałem ostrzeżony, aby nigdy nie zamykać drzwi w pokoju. Teraz już wiem dlaczego. Zawsze obowiązywała jedna zasada w moim domu. Musisz pozostawić przynajmniej jedne drzwi lub okno otwarte w dowolnym pomieszczeniu domu, kiedy w nim jesteś. Wbijano mi to do głowy od czasu, gdy byłem wystarczająco stary, by sięgnąć po klamkę. Przez pewien czas nie rozumiałem dlaczego. Moi rodzice zazwyczaj nie byli przesądni. Nawet widziałem na zdjęciach, że mieli czarnego kota jakiś czas przed moim urodzeniem. Rzadko kiedy, jeśli w ogóle, zadawałem pytania. Moi rodzice byli uprzejmi, spokojni, ale gdy zbliżałem się do złamania zasad albo nawet zadawania za dużo pytań, stawali się poważni i nie odpuszczali mi bez trzydziestominutowej karnacji. Nie wierzyłem tak naprawdę w te przesądy, także częściowo dzięki temu, że nie powiedzieli mi, jaka będzie konsekwencja za ich nieprzestrzeganie, ale nie chciałem ich złościć, nawet jeśli oznaczało to zostawienie okna lub drzwi otwartych na zimno. Kiedy miałem dziewiętnaście lat, moi rodzice pojechali do babci, żeby zobaczyć moją ciotkę, która przyjechała z Australii. Szybko zaoferowałem się do pilnowania domu, podczas gdy ich nie było, co wydawało się ich ucieszyć. W rzeczywistości wykorzystałem tę okazję, żeby zaprosić moją dziewczynę, z którą byłam przez sześć lat. Ojciec Ani nie przepadał za mną, więc nie byłem często u niej w domu. Moi rodzice nie zezwalali na gości, więc spotykaliśmy się głównie w szkole. W ten weekend jednak zaprosiłem ją i przyjechała mniej niż godzinę po wyjeździe moich rodziców. Oczywiście znała tę zasadę. Ale wiedziała o niej głównie z moich skarg. Z jej perspektywy pewnie miałem po prostu dziwnych rodziców. Może gdyby bardziej poważnie to traktowała, albo gdybym był bardziej stanowczy, to co się stało potem mogłoby zostać zapobiegnięte. Po kilku filmach poszła do łazienki, ale po trzydziestu minutach nie wróciła. Zacząłem się martwić, zapytałem, czy wszystko w porządku i gdy nie otrzymałem odpowiedzi, otworzyłem drzwi. Jej tam nie było. Obejrzałem pokój i zdałem sobie sprawę, że musiała zamknąć okno, gdy była w środku. A teraz jej nie było. Niezbyt dobry sposób, by przekonać się, że ten przesąd był prawdziwy, co nie? Jej zaginięcie było wielkim wydarzeniem. Większość osób przypuszczała, że jej ojciec ją zabił z powodu jego postawy, będącego wielkim, groźnym Rosjaninem, który rzucał śmiercionośne spojrzenia, a także faktu, że często kłócił się ze swoją córką. Dochodzenie nie znalazło nic, oczywiście.
To co, ją zajebał kurwa u ciebie w domu, czy co?
Nic nie powiedziałem, ale myślę, że moi rodzice coś podejrzewali. Dołączyłem do wojska niedługo potem. Chyba po prostu nienawidziłem być w domu, gdzie zniknęła, i trochę skrywałem urazę do swoich rodziców, a bardziej do siebie samego, za nieprzestrzeganie zasady. Jednak żałuję, że nie utrzymywałem z nimi kontaktu. Zginęli w wypadku samochodowym w zeszłym miesiącu. Zostawili mi dom, między innymi.
Tak, nienawidziłem tego domu. Ale był duży i przez pięć lat od wyjazdu nie miałem lepszego miejsca do mieszkania. Spędziłem ostatnią noc pijąc. Tak spędziłem wiele nocy od czasu, gdy zostałem zwolniony ze służby, ale być w domu, gdzie straciłem Anię, nie było dla mnie dobre i wczoraj wieczorem wziąłem wódkę na pusto. W stanie upojenia alkoholowego postanowiłem ponownie się z nią zjednoczyć. Wszedłem do łazienki, zamknąłem drzwi i okno. Natychmiast poczułem falę mdłości, choć nie było to spowodowane alkoholem. Uświadomiwszy sobie, co zrobiłem, szybko się otrzeźwiałem. Spojrzałem przez okno i zauważyłem, że na zewnątrz było całkowite ciemności, pomimo tego, że słońce zaczęło właśnie zachodzić, gdy wchodziłem. Gdy otworzyłem drzwi, znalazłem się w kuchni. Ale to nie było to. Łazienka znajdowała się w pobliżu frontu domu. Drzwi za mną zatrzasnęły się, ale gdy je otworzyłem, znalazłem się w mojej sypialni na piętrze. Potem w moim salonie, potem w moim piwnicy, potem w pokoju gościnnym. To jest jak mój dom, ale nie to. To labirynt wszystkich pokoi i historii, ale w złych miejscach. Piszę to z łazienki na dole. Dowiedziałem się, że mój telefon ma zasięg, ale nie chcę prosić o pomoc. Nie chcę ryzykować, że ktokolwiek utknie w piekielnej, zniekształconej kopii domu, w której teraz się znajduję. W każdym razie nie miałoby to sensu. Nie sądzę, że zostało mi wiele czasu. Słyszę upiorne dźwięki z lasu na zewnątrz, ale to nic w porównaniu z tym, co właśnie usłyszałem.
Co to kurwa jest?
Ktoś idzie po schodach.
trzy miliony złotych. Tyle wypłaciliśmy polskim artystom pieniędzy, wszystkim, którzy korzystają z wirtualnego wydawcy Mugo. To jest bez wątpienia rekordowy miesiąc w historii My Music. I co? Zapraszam Ciebie również, jeżeli nie wiesz, jak monetyzować swoje treści, nie tylko muzyczne, ale również treści z YouTube Entertainment.
Witamy po przerwie w programie.
Dlaczego nie masz referatu?
Nie, bo mam pana w dupie.
Proszę, słucham.
Mam w dupie fizykę,
Rafał, ty się chyba zapomniałeś.
te referaty, szkołę.
Chyba się zapominasz, naprawdę. Zostaw te referaty, oddaj mi w tej chwili.
Bo co, bo każesz mi napisać nowy?
Nie, Krystian, wyjmij to w tej chwili, jak nie, to pożałujesz.
Nie. No co, po co mi zrobisz?
No to idziemy do dyrektora.
O, z chęcią e, powiem mu przynajmniej, żeby spadał na drzewo.
No co z chęcią? No to mu powiedz, będziemy zaraz okazję. Proszę bardzo. Panie dyrektorze, o, dobrze, że jesteś. Y, Możemy zamienić kilka słów?
Co się stało?
No, no stało się, no.
No to wejdźcie. No, o co chodzi?
Proszę, Rafał, pochwal się swojej wychowawczyni, panu dyrektorowi, jak pyskowałeś mi na lekcji, a potem wyrzuciłeś do kosza referaty swoich kolegów i koleżanek.
Rafał, co tobie strzeliło do głowy?
Nie będę się uczył takiego gówna, po co, kiedy mi to mi się sprzyda?
Nie tym tonem, chłopcze.
Bo co, wywalisz mnie ze szkoły? Zajebiście.
Rafał.
Jutro widzę cię z twoimi rodzicami u mnie w gabinecie. Jasne?
Po co taką szopkę odstawiać? Nie możesz mnie od razu wywalić? Albo ta akcja będzie pierwszą.
Rafał, nawet nie próbuj mnie tu straszyć, dobrze? Wracasz na lekcję i to już.
Nie, nigdy tam nie wrócę.
Rafał, ale tobie chodzi o ten konflikt z Krystianem, czy co się dzieje?
Nie twój zasrany interes.
Dobra, wystarczy. Wracasz na lekcję, a jutro widzę cię z twoimi rodzicami.
Kurwa no. Mistrzowie erystyki.
Komentarz po tym, co się dziś wydarzyło na tej sali.
Niestety, no nudy, ale Eminem. Stary gościu wszedł na rynek po tym, jak był cały niesmak po Vanilli Ice. Ja pamiętam taki pierwszy koncert, który oglądałem z Nowego Jorku, klubowy. Był on, jeden biały i sami czarnoskórzy goście. Stary, nie widziało się takiego czegoś. A ten gościu miał czarną publikę. To miało znaczenie. Wtedy to naprawdę była ich muzyka jeszcze, bo dzisiaj uważam, że hip-hop po prostu należy do wszystkich. Więc naprawdę on musiał być ileś razy lepszy, żeby zostać zaakceptowanym. Do tego gościu z mordą, umówmy się, ofiary, a nie żadnego twardziela.
Mhm.
Jak miałeś takich kolesi z House of Pain, to jakie, jakie oni mieli twarze? Oni wyglądali na, wiesz, takich, co tam wezmą swoich kolegów z irlandzkiego pubu, jak będzie trzeba, to się pójdą ponapierdalać. I okazało się, że taki niepozorny białasek, jak łapie za ten mikrofon, to morduje.
Mhm.
Ona lubi
Ogólnie jak chodzę sobie na autobus do szkoły, no to idę sobie te przez taki skrót, nie? Przez
Wolałbyś dostać dziesięć tysięcy złotych, czy mieć możliwość teleportacji do starej typa, który wyzywa cię w lolu? Ty, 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 ty. Spędzić noc z Katariną, czy spędzić noc z Lulu? Ty, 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 ty.
Z Lulu, bo nieletnia. Hmm. Jutro się nie widzimy, widzowie. Nie wiem. O kurwa. Obsrałem się konsekwencji.
Nietypowe warunki walki, ponieważ pierwsza runda jest K jeden, a dwie...
Ale jebie.
Szanowni Państwo, to jest taka nauczka, trzeba uważać na prezenty. Słyszałem o takim przypadku, że mąż zamówił żonie futro, przyszły felgi. Mąż zrozpaczony, żona go pociesza. Na całe szczęście te felgi pasowały do jego samochodu, więc sprawa się rozeszła. Uważ... Szanowni Państwo, to jest taka nauczka, trzeba uważać na prezenty.
Uwaga, uwaga, złodziej alert. Dnia dwudziestego siódmego.
Mój najlepszy przyjaciel zaginął trzy lata temu. Właśnie opublikował
Trzy najczęstsze błędy snowboardzistów. Numer jeden. Scyzoryk, czyli nogi wyprostowane, tyłek wypięty, klatka piersiowa pochylona do przodu. Idealna pozycja, aby wystrzelić na główkę, gdy nam przytnie krawędź. Numer dwa. Klatka piersiowa zwrócona w kierunku jazdy, barki ustawione prostopadle do bioder i deski. Numer trzy. Zamiatanie tylną nogą, czyli zmiana krawędzi poprzez podniesienie tylnej nogi i przerzucenie jej na drugą stronę. Najczęściej jest to połączenie tych trzech błędów naraz. Zaobserwuj mój profil, aby w następnych rolkach dowiedzieć się, jak powinna wyglądać prawidłowa pozycja na snowboardzie. Trzy najczęstsze błędy snowboardzistów.
Pisaliście komentarze, zjedz burgera ze skwerka w Radomiu. Podobno kosztuje sześć złotych. Jak to smakuje? Sprawdźmy to. Burgerka bym chciał. Burger może być mały. I to wszystko chyba.
pięć złotych proszę.
Ja jestem w szoku, że za sześć złotych czy tam za pięć jeszcze da się coś zjeść teraz, nie? Ciepłego.
Proszę pana, to, to prawie po kości.
Pisaliście komentarze.
Kiedy byłem mały, pod nogami miałem kłody. Treningi, sparingi, dzisiaj wygrywam zawody. Sportowe świry, zgarniamy wszystkie.
Do Sergiusza podeszły dwie wicki. On wsiadł na hulajnogę i zaczął im uciekać. Przez bite dwadzieścia minut, przysięgam, minimum dwadzieścia minut, ganiały go na hulajnodze, krzycząc, że zdjęcie chcą, a on jechał i tam juhu!
Słuchaj, nie, on jedzie? Historię sobie wymyśliliście. A to czemu, dobra, to wszystko się tu nagra, czemu nie jest nagrane? Wszystko się tu nagra, czemu nie jest nagrane?
Myślałem, że nie nagrali, przysięgam. <laughs> Ja pierdolę, jaka wiocha, kurwa. <laughs> Spierdalałem Wicką na hulajnodze, bo jestem zabawny. <laughs> O, ci chuj, nie no kurwa, trzeba w chuj lajka dać, bo to kurwa zabaw... najzabawniejsza rzecz na świecie. <laughs> Ale chciałem tutaj, wiesz, w chuja polecieć, że kurwa nie było takiej sytuacji, a tu się kurwa okazało, że... No. <laughs> No nic. No nic, co mogę powiedzieć? No co mogę powiedzieć? No kurwa. No kurwa, to, to, to nie za wiele, nie? No kurwa, nie kurwa. No i chuj, kurwa. No i chuj. No i chuj. Są kwity. <laughs>
Słuchaj, nie, on jedzie. Historię sobie wymyśliliście. A to czemu? Dobra, to wszystko się tu nagrywa, czemu nie jest nagrane?
<laughs>
Wszystko się tu nagrywa, czemu nie jest nagrane?
No. Mm.
Oddaj mi kurwa ten telefon i oddaj zegarek, ale to już. Już mi tutaj. Zegarek. Co to jest? Kuźwa mać. Ej. Te kurwa poezmo. Wypadł mi stąd.
Tata, proszę, oddaj mi telefon. No.
Masz szlaban, powiedziałem, nie będziesz grał i koniec.
Ale...
Powiedziałem, nie będziesz więcej używał telefonu.
Potrzebuję telefon do nauki.
Powie... Do czego?
No muszę się uczyć.
Bo śpiałeś do nauki. Masz tydzień czasu szlaban na telefon. Koniec, nie używasz. Jesteś kurwa uzależniony.
Co?
Jesteś kurwa uzależniony od tego telefonu.
No proszę, tato.
Nie będziesz używał mi, nie.
No ale muszę odpisać koledze.
Ja mu odpiszę, daj.
Muszę odpisać koleżance, no.
Nie.
Koleżance, no mogę, no.
Nie ma, nie dostaniesz telefonu. Schowany jest i koniec.
A ty gagatku.
Ej. Zostaw ten telefon. Zostaw ten telefon.
A few moments later.
Oddaj mi kurwa ten telefon i oddaj zegarek, ale to już. Już od razu mi oddawaj. Zegarek. Co to jest? Kuźwa mać. Ej. Te kurwa poezmo. Wypadł mi stąd.
Nawet przed tą aferą ja sprawdzałam jego dowód osobisty. Sprawdzałam. I to dlatego, że co tydzień opowiadał mi inną wersję, ile ma lat i jak ma na nazwisko.
Megat przesyła dziesięć złotych.
I pewność mogłam mieć tylko, jak zobaczę na dowodzie.
Hej Pasztuc, piszę w
Nie, nie bałam się, że ma czternaście. Tylko on mi opowiadał, że ma dwadzieścia osiem. Potem się to okazało nieprawdą i mówił, że ma siedemnaście. Potem mówił, że ma dwadzieścia pięć. Potem, że dwadzieścia dwa. Potem, że trzydzieści. Potem, że czterdzieści osiem. Ja nie wiedziałam, jak ma na nazwisko i nie wiedziałam, ile ma lat. A on mi zaczął jeszcze wkręcać, że jest jakimś rosyjskim szpiegiem z lewym paszportem, a ja będę jego przykrywką. Nawet przed tą
No.
Dowód, kurwa, po tygodniu sprawdziła. Od niej, kurwa, instalację, <laughs> że tak powiem, elektrociepłowni, kurwa. E, dobra, chuj w to. Przepraszam. Kurwa, Rafciu się kąpie.
Jak powstaje nieporozumienie? Na przykład kiedy kolega nie zapnie pasów, możesz mu wydać polecenie zapinaj, a on wtedy zamiast pasów przez pomyłkę zapnie ciebie. Nie można go za to winić, po prostu źle się zrozumieliście.
Renault Clio Goats.
Jakieś dwa miesiące temu stworzyłem zespół w C S A składający się z takiego składu. No i jak każdy normalny zespół zaczęliśmy od grania S E A League. Dla tych, którzy nie wiedzą, to taka liga na cały świat, która dzieli się na pięć etapów. Pierwszym z nim jest S E A Open. No i od tego etapu właśnie zaczęliśmy. dwanaście spotkań, wygraliśmy osiem, przegraliśmy cztery. Z ciekawszych meczów, jakie mieliśmy, to taki mecz na top cztery, może pięć świata żeńskich zespołów i to było Nine Pandas, na które wygraliśmy szesnaście czternaście. Takie wyniki dały nam dwudzieste szóste miejsce w Polsce, no i to w sumie spoko wynik jak na kilka tygodni grania i trenowania. Taki bilans w S E A dał nam również możliwość udziału w playoffach oraz możliwość zagrania meczu B O trzy o awans do wyższej ligi, czyli Intermediate. Zaczęliśmy od mapy Overpass, naszej najgorszej mapy, no i sami zobaczcie, jak to wyglądało. Jakieś dwa miesiące temu stworzyłem
Opuszczę szyby, niech wszyscy wiedzą, że mam nową tubę.
Każdy wie, że zbiegają się laski, gdy widzą śmigło na rancie maski.
No, tera kozak. Prawdziwe B M W to skończyło się w dziewięć dziewięć roku.
Jak tył się nie ślizga, to kierowca pizda.
Po prostu kompakt bardziej mi się podobał niż coupé.
Tak, to oryginalny pakiet.
Opuszczę szyby, niech wszyscy wiedzą.
To kim jest Beatrice?
<laughs> Twoim starym.
Tak?